Indiańskiego talizmanu.
Morderca, milcz mała kłamczucho. Nie wierzę, żeby Diana skłamała w takiej sprawie.
Sekrety gór w sobotę o czternastej trzydzieści.
W największej sieci do złowienia najwięcej telefonów za złotówkę. Na przykład najnowszej serii muzyczna Nokia X trzy z radiem grającym również bez słuchawek. Najwięcej dający Mix Plus.
Gdy najlepsze kremowe mleko spotyka moc soczystych owoców, to musi być Gracja. Nowa Miller Gracja. Miller. Smak płynie z mleka.
Mm, nowe kostki bulionowe Knorr. W teście konsumenckim uznane za najlepsze. Ciekawe, co powie o nich moja rodzina. Pozwoli pan?
Dziękuję.
Teraz twoje zupy docenią nawet najbardziej wymagający smakosze.
Mm. Doskonałe.
Nowe kostki bulionowe Knorr. Smak zawsze na szóstkę.
Przedstawiam wam Delmę Ekstra o smaku prażonej cebulki. Tegoroczny przebój. Będzie pyszna do kanapek?
Pewnie.
I doskonała do jajecznicy.
No jasne.
Delma Ekstra o smaku prażonej cebulki. Smakuje całej rodzinie.
Moja mama ma włosy jak słonko, albo słodka czekoladka, albo iskierka. I zawsze są takie milutkie.
Dzięki firmie Joanna, która daje mi całą paletę farb Naturia Color. Naturia i życie staje się...
kolorowe.
Uczestnicy wyścigu EcoCup musieli przejechać z Paryża do Genewy przy najniższym zużyciu paliwa. Zwycięski team ze Słowacji jadący Peugeot trzysta osiem uzyskał wynik trzy i czternaście setnych litra na sto kilometrów. Ty też możesz być mistrzem ekonomicznej jazdy dzięki samochodom Peugeot z silnikami H D I. Zapraszamy do salonów na dni EcoCup. Dzisiaj dostajesz rabat, a od jutra zaczynasz oszczędzać. Dowiedz się więcej o podwójnej korzyści na w w w kropka peugeot kropka p l.
Mama wróci dziś później.
No to do roboty.
Śliwki? Knorr, marynata i torebka. Piekarnik nagrzany?
Nagrzany. I już?
I już.
Jestem. Jemy coś?
Knorr Fix danie na dziś z torebką do pieczenia. Soczysty schab w sosie winnym.
Mm, świetnie ci się udało.
Nam się udało.
A jak to zrobiliście?
Tobie też by się udało.
Pyszne i soczyste w każdym kawałku.
Mmm, czekoladowy mus. Lindt z dumą przedstawia wyjątkową kreację. Doskonały czekoladowy mus. Kuszący, puszysty, otulony wyśmienitą mleczną czekoladą Lindt. Odkryj świat wykwintnych deserów ukrytych w niepowtarzalnych tabliczkach Petit Dessert. Stworzone z pasją przez szwajcarskich Maître Chocolatier Lindt.
Pełen pakiet w AXA Direct to samochód zastępczy po wypadku lub kradzieży auta. Zadzwoń jeden dziewięć pięć dwa dwa. AXA Direct. Więcej niż standard.
Czesio. Wielbiciel kobiet. Romek. <laughs> Wesoły Romek. Wujek i jego kryzys wieku średniego. Cóż, mój brat. Mój profesor, niespełniony showman. Steve uczy mnie angielskiego. Hmm, trzeba mieć zdrowie, żeby być kobietą. Sante znaczy zdrowie.
Dziewięć, dziesięć. Wygrałem, wy robicie herbatę.
No chodź. Tata nie lubi tego kubka.
Ten. Nie za wygodnie ci?
Dla mamy jedna.
Dzięki.
Mmm, niezłą herbatkę razem robimy. To kto dziś zmywa?
No jak myślisz?
Ja, ale dlaczego ja?
Saga. To u nas rodzinne.
Odkryj swój Manhattan.
Chcesz być najlepszy? Najbardziej gładkie golenie i maksymalny komfort dla Twojej skóry dzięki jednoczęściówce Wilkinson. Trzy ostrza Wilkinson, dwa paski nawilżające i pełna elastyczność. Zrób to dla siebie. Extreme trzy. Najlepsza jednoczęściówka Wilkinson.
R.
Bonjour. W Heja dobre rzeczy zawsze przychodzą same. Teraz masz darmowe rozmowy z wybraną osobą po każdym doładowaniu, a po wyższym ze wszystkimi w Heja. Absurdalnie proste.
Heja.
Półnagi pułkownik półciężarówką półprodukty woził, a gdy po północy w półprzysiadzie stawał, pół żartem, pół gębkiem, pół słówka wypowiadał. Bo za każdą minutę do wszystkich dużych sieci pół płacisz, a pół nie. Pół na pół w Simplusie.
Papier rumiankowy Regina. Super wytrzymały. Teraz trzy miękkie warstwy. Miękki, pachnący, super wytrzymały.
Chcę tu widzieć Jetsona już! Jetson!
George jest moim najlepszym przyjacielem. Tak.
Jaki on kochany.
Jetsonowie to dopiero fantastyczna rodzinka. Zobacz ich kosmiczne przygody dzisiaj o dziewiętnastej.
Do wieczora!
Pościgi, pogonie, pułapki, zasadzki, niespodzianki i psikusy. Tyle radości potrafią dostarczyć tylko oni. Niepowtarzalny duet Tom i Jerry. Całkiem nowe przygody Toma i Jerry'ego. Dzisiaj o dziewiętnastej trzydzieści w telewizji Puls. Na porcję świeżego popcornu z gagami zapraszamy dzisiaj o dwudziestej do telewizji Puls.
Chcesz być najlepszy? Najbardziej gładkie golenie i maksymalny komfort dla Twojej skóry dzięki jednoczęściówce Wilkinson. Trzy ostrza Wilkinson, dwa paski nawilżające i pełna elastyczność. Zrób to dla siebie. Extreme trzy. Najlepsza jednoczęściówka Wilkinson.
Codziennie poświęcasz czas na to, by wyglądać piękniej. A jak dbasz o to, co jest Ci najbliższe? O swoją skórę? Zadbaj, aby wyglądała pięknie, używając mleczka do ciała Dove. Jego bogata, odżywcza i nawilżająca formuła szybko się wchłania, nie pozostawiając lepkiej warstwy ani widocznych śladów, tylko wyjątkowo piękną skórę. Tak niewiele potrzeba, by ją mieć. Teraz balsamy Dove w promocyjnej cenie jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć.
I heard you say, just try to get away, go and live your passion. Go and live your passion.
Nowy zapach Straight Unlimited. Nieograniczone możliwości.
Mama wróci dziś później.
No to do roboty.
Śliwki? Knorr, marynata i torebka. Piekarnik nagrzany?
Nagrzany! I już?
I już.
Jestem! Jemy coś?
Knorr Fix danie na dziś z torebką do pieczenia. Soczysty schab w sosie winnym.
Mm, świetnie ci się udało.
Nam się udało.
A jak to zrobiliście?
Tobie też by się udało.
Pyszne i soczyste w każdym kawałku.
Czy wiesz, że inspiracją do stworzenia pierwszego na świecie śmigła były spadające nasiona klonu? Odkryj wiele inspiracji z herbatą Lipton. Teraz opakowania naszej herbaty pełne są inspirujących historii. dziewięćdziesiąt sześć procent z nas szuka w sieci amatorek, blondynek, dużych darmowych latynosów, pielęgniarek, hardkorowych Azjatek, studentek i sekretarek. Ale jeśli ty szukasz pożyczki, wejdź na kokos kropka p l, serwis internetowych pożyczek społecznościowych. Pociągnij z kokosa.
Moja mama ma włosy jak słonko, albo słodka czekoladka, albo iskierka. I zawsze są takie milutkie.
Dzięki firmie Joanna, która daje mi całą paletę farb Naturia Color. Naturia i życie staje się...
Kolorowe.
Breeze Sense and Spray posiada czujnik ruchu. Dzięki niemu uwalnia świeży zapach Breeze tylko wtedy, gdy wyczuje ruch. Co więcej, jest bardzo wydajny i nie będzie się marnował. Nie włączy się przez następne trzydzieści minut, chyba że naciśniesz przycisk. Sense and Spray z czujnikiem ruchu. Tak, to Breeze.
Ten gość w futerku, oj, to Alex. Nawet nie wie, że składa się z brył geometrycznych. Bez wektorów jego futerko wyglądałoby tak. A tak wyglądałby Alex bez odpowiedniego algorytmu. To matematyka nadała Aleksowi kształt i pozwoliła się poruszać. Chodź, Alex. Wymodelujemy ci dziewczynę. Matematyka. Możesz na nią liczyć.
Projekt współfinansowany ze środków Unii Europejskiej w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego.
Teraz w Castoramie znajdziesz traktor Rayleigh z koszem o mocy silnika piętnaście i pół konia mechanicznego, szerokości koszenia sto siedem centymetrów z manualną skrzynią biegów za jedyne pięć tysięcy dziewięćset osiemdziesiąt siedem złotych. Castorama. Nikomu nie pozwolimy pobić naszych cen.
Jakie ubezpieczenie chciałbyś mieć za tak niewiele? Takie? A może takie? W AXA Direct w tej cenie możesz mieć naprawdę pełną ochronę. Sprawdź nas. Zadzwoń jeden dziewięć pięć dwa dwa. AXA Direct. Więcej niż standard.
Wszystko pod kontrolą, pan się relaksuje. Nie myśli o firmie, pracownikach i fakturach, bo ma taryfy pod kontrolą.
W plusie dla firm.
No.
Wybierz nowe taryfy pod kontrolą w plusie dla firm. W każdej taryfie telefon za złotówkę. Plus dla firm. Razem lepiej.
Świeże, super wiosenne, mega pozytywne dzwonki na twoją komórkę. Ściągnij już dziś. Nuta sześć. Lady Gaga. Nuta siedem. Ewa Farna. Nuta osiem. Tiesto. Nuta dziewięć. Inna.
Nuta dziesięć, Timbaland i Katy Perry. Pod numer siedemdziesiąt sześć pięćset pięćdziesiąt wyślij S M S o treści nuta, a po kropce numer wybranego utworu. Nuta pod numer siedemdziesiąt sześć pięćset pięćdziesiąt. Jak zdobyć rękę pięknej księżniczki? Jak przezwyciężyć złe czary? Jak poskromić jednorożca? Najpiękniejsze baśnie braci Grimm. O dzielnym Krawczyku oraz Braciszek i siostrzyczka. W niedzielę o dwunastej w telewizji Puls.